Ten niedobór kaloryczny jest główną przyczyną negatywnych skutków, jakie daje nam ta dieta. Bo kiedy mamy zbyt mało energii, mniej się ruszamy. Zwykle, nie wiem, więcej gestykulujemy, więcej chodzimy, my jesteśmy energetyczni. Natomiast taka ilość energii automatycznie nas spowalnia, zmniejsza się nasze zapotrzebowanie kaloryczne. A po drugie, jeśli chcemy się odchudzać, to nie tędy droga. Odchudzanie to zmienianie nawyków żywieniowych, stopniowe i racjonalne ucinanie kaloryczności, tak żeby nam wszystko nie spadało. To, co mi zostało zrobić, to po prostu przelać do rondelka. Można to zrobić w mikrofalówce, również w tym opakowaniu, który jest, więc to też dobra opcja do pracy, jak ktoś lubi. Co ciekawe, tu jest napisane, że to jest zupa dyniowa z cynamonem. Nigdy nie jadłem zupy z cynamonem. O, trochę się przypala, trzeba zmniejszyć. Tutaj jest napisane, że to jest 3 z 5 dziennych porcji warzyw. Kiedyś robiłem filmik, więc powinniście wiedzieć, ile to jest porcja warzyw. Napiszcie w komentarzu, jeśli wiecie, a jeśli nie, to ja postaram się odpowiedzieć w komentarzu po jakimś czasie. Jakbym zapomniał, to piszcie: Damian, miałeś napisać, ile to jest porcja warzyw. Ale to obliczyłem, znając pewne metody. Możecie mi zaufać, sprawdziłem to. Bo tu nie ma napisane, ile procent jest każdego. Sprawdzam większość rzeczy, które są na opakowaniach, ale tu jest na przykład 100% warzywności. To w ogóle nic nie znaczy, warzywności. To nie ma takiego terminu. Zero konserwantów. No może nie być konserwantów. No i tak jest, bo nie ma konserwantów. Czyli te wszystkie, co mają E. Sól nie jest substancją dodatkową. Jest przyprawą, która konserwuje. To są takie różne, wiecie, drobne rzeczy. I tak sól w nadmiarze jest niezdrowa i tak samo konserwanty w nadmiarze też są niezdrowe, więc no to samo wychodzi. I tyle. Czekamy na zupę i zaraz będę jadł. Czy na tej diecie da się schudnąć? Oczywiście, że tak. Natomiast jakim kosztem? Każda dieta, której kaloryczność jest mniejsza niż nasze zapotrzebowanie, powoduje, że chudniemy, bo wtedy zaczynamy korzystać z rezerw w postaci tkanki tłuszczowej. To jest podstawowa wiedza. Więc dlaczego chudniemy na diecie dr Dąbrowskiej? Dlatego, że dostarczamy mniej kalorii. Tylko i wyłącznie. Dodałem oczywiście moją niezastąpioną bazylię i posypałem pieprzem, żeby jakoś fajniej wyglądało niż taka żółta mazia. I aż mi się płakać chce, że to jest mój jedyny posiłek na 3-4 godziny. To jest niesamowite. Ile to ma kalorii? 35 w 100, tu jest 400, więc to jest 140 kilokalorii. Dobra, jem. Oprócz tego, że brakuje tu kalorii, to brakuje tutaj czegoś kwaśnego. Limonka byłaby jeszcze lepszym pomysłem, bo do takim stylu tajskim i właśnie takich zup krem jak dyniowa, to mega mi to pasuje, czyli przełamać słodkość kwaśnym. Tu chyba nie ma nic kwaśnego z tego, co widzę. Jest tylko imbir, nie ma nic kwaśnego, więc widzicie, akurat trafiłem.
Jem, spadam. Do zobaczenia na kolacji. Dlaczego nie zaczniemy stosować racjonalnej, zdrowej diety, tylko próbujemy jakiejś wymyślonej diety dr Dąbrowskiej? Ano dlatego, że my się przyzwyczailiśmy do tych 4-5 posiłków, żeby jeść produkty pełnoziarniste, żeby zwiększyć ilość warzyw. I czasem nawet spróbowaliśmy już i to nie zadziałało. Dlatego próbujemy nowości. My lubimy nowości, bo wiemy, że a spróbuję, może się tym razem uda. Niestety często u takich osób bardzo szybko się to kończy i to jeszcze gorszym efektem niż zaprzestanie zdrowej, racjonalnej diety. Dlaczego? Przypominam, że to jest ilość nawet niewystarczająca do tego, żeby przysłowiowo leżeć i pachnieć. Przy tak niskich restrykcjach kalorycznych efekt jojo jest praktycznie gwarantowany. I choćbyśmy mówili to 1000 razy, to i tak wiele osób spróbuje, żeby przekonać się na sobie. I tym samym spadnie takiej osoby pewność siebie, że znowu się nie udało, bo to dieta trudna, kolejna trudna, jak ketogenna. Może doprowadzić takie osoby z nadwagą do takiego stanu beznadziejności, że nigdy mi się nie udaje ta dieta, to oddala bardziej od zastosowania racjonalnej diety z pomocą specjalisty. Słuchajcie, minęła kolejna godzina, ja nadal głodny, więc jem banana. No, już mi odwala trochę od tego niechcenia.